Młotek, młotek, Tomek, młotek wyjmuj.
Gdzie za pompę od razu łapiesz? Blok, shotgun zamek.
Nie, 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 zostaw go, zostaw go. I do góry. I teraz, za, poczekaj, zabezpiecz, zabezpiecz. Do ściany i krzycz młot.
Młot!
I wchodzisz.
Mam cel!
Karabin bierz. Wchodzisz, wchodzisz szybko, szybko.
Cel!
Idziesz, idziesz.
Mam cel!
Wal.
Cel, mam cel!
Leży na ziemi, trzymaj go.
Mam cel!
Piotrek łapie winkiel. Ty trzymasz se.
Mam cel!